Głośno do Pana wołam, głośno Pana błagam, wylewam przed Nim prośbę swą, wylewam przed Nim prośbę swą, o niedoli swojej właśnie Jemu opowiadam, wylewam przed Nim prośbę swą.
O, czeka nas sąd ostateczny.
Jakie samopoczucie przed oddaniem?
Dobre, ale jestem tak, w takim szoku, że wychodzą i nie mogą oddać. Żal mi ich trochę.
Życzymy powodzenia, aby siostrze, siostry nie spotkało tego to samo.
Ratuj nas, Panie, do Ciebie wołam, Panie, Tyś nadzieją mą, Ty jesteś Bogiem moim, ratuj nas. Dotknij gór, niech zadymią.
Jak przed oddaniem krwi?
Słucham?
Jak przed oddaniem krwi?
Fantastycznie, jesteśmy pozytywnie nastawione.
A dlaczego żeście się zdecydowały na to?
Ja już jestem honorowym dawcą już długo, a ona tak ja spontanicznie.
Pierwszy raz. Chyba.
To życzymy udanych wpływów krwi.
O, dziękujemy. Oby nie była krótka.
Panie, zaśpiewam Ci nową pieśń, na harpie zagram ją, na harpie zagram ją. Panie, Tyś skałą moją, nie zawiodę Cię. Panie, błagam, wysłuchaj mnie. Panie, do Ciebie wołam, Panie, Tyś nadzieją mą, Ty jesteś Bogiem moim, ratuj nas. Dotknij gór, niech zadymią, zabłyśnij błyskawicą, wypuść strzały swe. Ratuj nas. Panie, do Ciebie wołam, Panie, Tyś nadzieją mą, Ty jesteś Bogiem moim, ratuj nas. Dotknij gór, niech zadymią, zabłyśnij błyskawicą, wypuść strzały swe. Ratuj nas.
Do Ciebie wołam, Panie, Tyś nadzieją mą. Ty jesteś Bogiem moim, ratuj nas.